Cześć kochani, a więc no mam przyjemność zaprezentować wam coś, nad czym pracowałem w ostatnim czasie i jest to to oto mini studio, które zmontowałem u siebie w mieszkaniu i będę tutaj nagrywał podcast. Podcast, no to nie było innej, innej możliwości, podcast nosi tytuł Sęk w tym, angielska forma That's the Catch i angielska forma z tego tytułu, że będzie to podcast prowadzony w dwóch językach, zarówno po polsku, jak i z anglojęzycznymi gośćmi będzie prowadzony po angielsku, bynajmniej będę się tu starał, zobaczymy jak to wyjdzie po pierwszych odcinkach i na pewno będę tu wrzucał wtedy jakieś polskie napisy. Więc tak, dzisiejszy odcinek to taki odcinek zero, w którym chciałbym w ogóle opowiedzieć mniej więcej o tym, jak, jaki jest na to zamysł i jakie treści wam tu będę wrzucał. Podcast ma być typowo luźną rozmową. Tak naprawdę mamy sobie tutaj, chciałbym tu zapraszać różnych gości i gadać na przeróżne tematy. I a propos tematów, mamy tutaj coś takiego jak Random Topic Break. I to jest taki boksik z tematami, które będziemy raz na, myślę, dwadzieścia minut yy, losować. I dookoła tego tematu, nieważne na jakim etapie rozmowy jesteśmy obecnie, będziemy musieli sobie chwilkę pogadać. Co do tego, yy, kiedy tak naprawdę mije, będzie mijać te dwadzieścia minut, to mamy tutaj kuchenne jajko, yy, które po prostu będę ustawiał i gdy wy usłyszycie ten dźwięk, no to my będziemy tutaj robić po prostu mini losowanie yy, i będziemy sobie dookoła tego tematu chwilę gadać. Więc to tak, podcast chciałbym y, publikować tutaj ze dwa razy w miesiącu. Myślę, że to jest jak najbardziej wykonalne. Co do tego, kiedy będą polskie odcinki, a kiedy angielskie, nie mam pojęcia, naprawdę. To będzie randomowo. I to tak naprawdę tyle. Tak naprawdę wszystko, yy, wszystko, co chciałbym wam tutaj zaprezentować, jak to będzie wyglądać, zobaczycie już przy okazji pierwszego odcinka. To będzie dla mnie też coś nowego, a myślę też coś fajnego. Więc no zostaje mi was już tylko zaprosić na pierwszy odcinek podcastu pod tytułem Sęk w tym i do usłyszenia niedługo. Cześć!